Cześć, witam Was w następnym odcinku, którego tematem będzie anime Shakunetsu Kabaddi, a w nim ciekawostki o sporcie kabaddi, ranking graczy drużyny głównego bohatera Noukin, najfajniejszy bohater całego anime, najgorszy bohater całego anime i jak widzicie, jest tu kilka zmian. Możemy przejść więc szybko do oceny kategorii. Jak widzicie, wszystkie kategorie mamy już odsłonięte, bo stwierdziłem, że chyba nie ma tak naprawdę sensu przeciągać i opowiadać tutaj specjalnie nie o każdej z osobna. Więc fabuła, no to zwykła sportówka, nie ma szału, ale 3 na 5 jest optymalnie. Postacie, no jest wielu ciekawych bohaterów, więc tu trzeba było docenić, bo jednak jest lepiej, 4 na 5. Grafika jak na swoje czasy jest ok. Ma czasem ładną grafikę, a czasem taką średnią. Natomiast jeśli chodzi o muzykę, to zdecydowanie ja na przykład szybko zwróciłem uwagę na opening, który ma takie rockowe brzmienie, a natomiast przy klimacie zabrakło mi jakiegoś konkretnego turnieju. Jednak trzeba zwrócić uwagę, że tak naprawdę to jest pierwsza część i wydaje mi się, że twórcy mieli nadzieję na to, że anime będzie tak popularne, że zrobią jego drugą część. Nadal niby jest to możliwe, ale na ten moment nie znalazłem żadnych informacji o kontynuacji, więc całościowo oceniam, że anime zasługuje na 6 punktów i jako że sam lubię sportówki, to uważam, że nie jest złodziejem czasu. Natomiast ci, którzy nie lubią tej kategorii, no raczej nie mają zbytnio co tutaj szukać. A jeśli zaś chodzi o samo kabaddi, to tak jak myślałem, jest to swego rodzaju berek, jednak połączony z judo, ponieważ choć na samym początku rozgrywki, gdy atakujący wchodzi na boisko przeciwnika, gramy takiego zwykłego berka i jedni uciekają, a ten berek goni, tak w momencie, gdy on zdobędzie już punkt, no to przeciwnicy z całej siły starają się mu uniemożliwić powrót na jego część boiska i no, rzucają się na niego jak w rugby, judo czy jakichś innych zapasach. Więc może przejdźmy jeszcze do ciekawostek na temat tego sportu na świecie. Kabaddi zostało wymyślone w Indiach i niektórzy mówią, że ma ono nawet 4000 lat, więc jest jednym z najstarszych sportów na świecie. I niespodzianka, Indie to też kraj, który dominuje międzynarodowe turnieje. Spójrzcie na to. Trzykrotny mistrz świata na 3 turnieje mężczyzn. Mistrz świata w jak dotąd jedynym turnieju kobiet. Jeśli chodzi o azjatyckie igrzyska, to na 8 turniejów męskich 7 razy wygrywa Indie. Na 3 turnieje kobiece 2 razy wygrywały Indie. Tylko w ostatnim z tych turniejów obie reprezentacje przegrały z Iranem. No, tak to właśnie wygląda. Jak w czymś jesteś dobry, to to trenuj, a nie udawaj, że umiesz grać w piłkę. Żartuję oczywiście. No ale za momencik przechodzimy do spoilerów już, więc jeśli ktoś jeszcze nie oglądał, to zapraszam do obejrzenia później. Spoilery zacznijmy rankingiem graczy drużyny Noukin. Mamy tu 9 zawodników i na ostatnim miejscu uplasował się Hitomi. Niestety aktualnie jest on zbyt słaby, by zadebiutować na boisku, ale trzymamy za niego kciuki. Na 8. miejscu mamy Bana i była to ciężka decyzja między nim a Sekim, ale wydaje mi się, że znajomość sumo może być tu ważniejsza od piłki nożnej. Oczywiście dlatego też na 7. miejscu mamy Sekiego, bo ma siłę i szybkość byłego zawodnika sumo i prawdopodobnie szybko zacznie wykorzystywać te umiejętności podczas meczów. Na 6. miejscu kolejny z pierwszoroczniaków, Azemichi. Ma bardzo dobre podstawy i fizyczność do tej gry, ale brakuje mu doświadczenia. Na 5. miejscu pierwszy z drugoklasistów, Date. Oczywiście on doświadczenie już posiada, ale wydaje mi się, że niestety ma pewne ograniczenia fizyczne, których jak do tej pory niestety nie może przekroczyć. Na 4. miejscu, może to być niespodzianka, plasuje Iure, trzecioklasista, ale niestety przez to, że główny bohater stał się numerem 2 w ataku, on stracił na znaczeniu. W obronie nie jest już tak dobry. Dodatkowo nie wydaje mi się, żeby miał duży rozwój w trakcie całego anime. Nie poszedł niestety do przodu. Na trzecim, pierwszym miejscu na podium, tym najgorszym, jest Misumi. Właśnie przez jego ciężką pracę podczas odcinków ten bohater uplasował się tak wysoko. Jego zacięty duch walki daje nadzieję, że może być jeszcze dużo lepszy i bardziej przydatny dla całej drużyny. Na drugim miejscu wskoczył Yoigoshi.
Czyli główny bohater. Choć jest geniuszem, to jednak trochę jeszcze potrzebuje, by zostać asem tej drużyny. No i oczywiście na pierwszym miejscu Ojo, założyciel klubu, zawodnik, który w młodych latach występował w drużynie narodowej. Doświadczeniem i umiejętnościami znacząco odstaje od większości kolegów z klubu. No ale oczywiście jeśli wy uważacie, że kogoś byście zamienili, zmienilibyście kolejność, albo na przykład mieli jakieś ciekawe argumenty za tym, no to zapraszam do komentarzy. A tymczasem przejdźmy do najciekawszego bohatera tego anime. A jest nim Masato Ojo, czyli obecny kapitan Noukin. I jest ku temu kilka powodów. Jak już wcześniej podałem, moim zdaniem jest on najlepszym zawodnikiem drużyny. I to mimo tego, że ma bardzo słabą budowę ciała, ale nie poddaje się, ciężko trenuje i dzięki temu wydaje mi się, że może być nawet jednym z lepszych zawodników w swoim wieku. Niestety nie znamy jego historii i tego, jak rozpoczęła się jego przygoda z tym sportem, ale to też dodaje tej postaci nieco tajemniczości. No bo w sumie to bardzo ciekawe, że mimo takich przeciwności losu, dajmy na to, ponieważ powinien być lepiej zbudowany, nadal z zaciętością stara się ćwiczyć, trenować i grać w kabaddi. Ale jeśli ktoś z Was czytał przypadkiem mangę i tam jest powiedziana jego historia, no to chętnie zapraszam do podzielenia się tą informacją w komentarzu. A skoro mamy już najfajniejszą postać omówioną, to przejdźmy do tej najgorszej. Manabu Sakura. I nie zrozumcie mnie źle, to nie jest zła postać. Nie mamy ku temu nawet powodów. Po prostu chodzi tutaj o to, że jak to często w sportówkach bywa, nie lubi się tych najsilniejszych przeciwników. A jednak Sakura miał możliwość zabierania wielu punktów w drużynie głównego bohatera. Choć jestem pewien, że gdyby powstała kontynuacja tego anime i trafiłby on na jakiegoś mocniejszego przeciwnika, to moglibyśmy trzymać za niego kciuki. A i trafiła mi się jeszcze ciekawostka na temat włoskiego futbolu. Z racji tego, że Ban ma dość specyficzne uczesanie, porównano go do legendy włoskiego futbolu Roberto Baggio, który też miał swego czasu bardzo ciekawą fryzurę. A przynajmniej tak mi się wydaje, że te grafiki, które teraz widzicie, przedstawiają właśnie tego piłkarza. A za moment będę omawiał następny tytuł, więc mam nadzieję, że poczekacie.
W następnym odcinku będziemy rozmawiać o anime Oshi no Ko. Co prawda tym razem bez losowania, ale z racji tego, że anime niedawno się zakończyło, to wydaje mi się, że trzeba je obejrzeć szybciej niż później. Szczególnie, że jakby to nie patrzeć, jest to hit wiosennego sezonu i przez pewien czas był na pierwszym miejscu na My Anime List. Tymczasem dziękuję wszystkim tym, którzy dotrwali do tego momentu. Do usłyszenia. Cześć!